Państwowa Komisja Wyborcza odroczyła decyzję i nie odniosła się do uwzględnienia skargi PiSu na wcześniejsze odrzucenie przez P K W sprawozdania finansowego. Powołana przez rząd PiS Izba Sądu Najwyższego nie jest uznawana za sąd przez unijny Trybunał i właśnie ona przyznała teraz PiSowi rację. Czy to znaczy, że PiSowi jednak należy wypłacić milionowe dotacje mimo nadużyć wyborczych? Większość członków P K W uważa, że najpierw trzeba uregulować status tej izby. Inaczej sądzi przewodniczący P K W Katarzyna Kowalska.
Politycznie w tej sprawie są dwa skrajne stanowiska.
Prawo i Sprawiedliwość nie powinno dostać złotówki z budżetu państwa.
A Państwowa Komisja Wyborcza zdaniem polityków koalicji rządzącej nie powinna zmieniać podjętej pod koniec sierpnia uchwały odrzucającej sprawozdanie Komitetu Wyborczego Prawa i Sprawiedliwości, co skutkowało utratą blisko sześćdziesięciu milionów złotych, z czym Prawo i Sprawiedliwość wyraźnie się nie zgadza.
Powinniśmy otrzymać i dotacje, i subwencje.
To jest po prostu decyzja Sądu Najwyższego, P K W powinno to tylko klepnąć.
Jak wróci z Sądu Najwyższego? Pytanie, czy wróciła z Sądu tak, Najwyższego.
I właśnie to było dziś tematem obrad P K W, ale decyzja nie zapadła. Obrady zostały odroczone do czasu uregulowania statusu prawnego Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych.
Państwowa Komisja Wyborcza nie jest innym sądem, który może w ten sposób ocenić inny sąd. W związku z tym ten wniosek został złożony po to, żeby dać czas ustawodawcy na, mówiąc krótko, naprawienie sytuacji.
Czyli bez konkretnej daty.
Wniosek w głosowaniu po tej burzliwej, nawet można powiedzieć, dyskusji trwającej blisko dwie godziny uzyskał większość.
W ubiegłym tygodniu to właśnie Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych uznała skargę Prawa i Sprawiedliwości, kwestionując uchwałę P K W o odrzuceniu sprawozdania wyborczego. Przewodniczący zwołał posiedzenie na dzisiaj, choć jeden z członków komisji miał już wtedy sygnalizować nieobecność.
Kworum dla przypomnienia wynosi sześć osób.
Ostatecznie Państwowa Komisja Wyborcza obradowała w pełnym składzie. Obie uchwały odrzucające sprawozdania PiSu w sierpniu wyborcze, a w listopadzie roczne przyjmowane były większością pięć do czterech. Dzisiejsza decyzja o odroczeniu podobnie.
Nieraz byłem przegłosowany. Powiem więcej, zgodnie z regulaminem przewodniczący podpisuje taką uchwałę, którą nie głosował.
Kodeks wyborczy w przypadku orzeczeń uchylających uchwały P K W zakłada automatyzm. Uchwały powinny być zmienione, ale tu problemem jest kwestionowany status orzekającej izby i sędziów powołanych przy udziale upolitycznionej Krajowej Rady Sądownictwa.
Przez to, że Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych składa się tylko z takich sędziów, to P K W wnosiła o wyłączenie tych sędziów.
Wniosek został oddalony. Zrobił to jednoosobowo sędzia Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Paweł Czubik, a sędzia Sądu Najwyższego profesor Włodzimierz Wróbel wylicza dziewięć prawnych powodów, dla których Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych jest niekonstytucyjnym sądem Jest organizacyjnie wyodrębniona z Sądu Najwyższego, ma specjalne kompetencje. Jest nad sądem, a powołani do niej sędziowie wyodrębnieni zostali w upolitycznionej procedurze przez niekonstytucyjnie powołaną K R S. Wszystko to potwierdziły i europejskie trybunały, i właśnie Sąd Najwyższy. Czytamy w internetowym wpisie sędziego.
Czy ktokolwiek z Państwa zadaje publiczne pytanie, spodziewał się, że orzeczenie tej Izby będzie inne, nie propisowskie? Odpowiedzcie sobie na to pytanie.
Po to PiS rozmontowywał wymiar sprawiedliwości przez ostatnie osiem lat.
Ze strony Prawa i Sprawiedliwości już padają oskarżenia o politycznie motywowaną decyzję.
Obowiązkiem Państwowej Komisji Wyborczej na podstawie kodeksu wyborczego było podjąć w terminie niezwłocznym decyzję o przyznaniu tych środków finansowych, czego dzisiaj nie zrobiono.
Ludzie, którzy tam głosują, muszą mieć świadomość tego, że ponoszą także odpowiedzialność i cywilną, i karną, ale to dojdziemy do tego.
O odpowiedzialności, ale Prawa i Sprawiedliwości za nadużycia i wykorzystywanie publicznych środków w kampanii wyborczej, mówią dziś rządzący. Podstawą uchwały P K W o odrzuceniu sprawozdania wyborczego były konkretne przykłady na ponad trzy i pół miliona złotych, w tym takie pikniki wojskowe.
Wszyscy widzieliśmy, jak wyglądała kampania wyborcza w wykonaniu Prawa i Sprawiedliwości.
Oni robili kampanię na sterydach. Te sterydy były finansowane z budżetu tego czy tego ministerstwa.
PiS robił tego w pełni świadomie. Kaczyński pisał listy do Ziobry, żeby nie nadużywał Funduszu Sprawiedliwości.
Prawo i Sprawiedliwość już w ubiegłym tygodniu przypomniało inne orzeczenie kwestionowanej Izby i inną uchwałę P K W. Chodziło o uznanie skargi Konfederacji z dwa tysiące dziewiętnastego roku i zmianę uchwały. W grę wchodziła niewielka nieprawidłowość i groźba utraty całej subwencji ponad dwudziestu milionów złotych. To orzeczenie też wydała Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych.
Bo to jest w tym momencie dyskwalifikacja Państwowej Komisji Wyborczej, gdyby przyjęli według tych samych kryteriów jedno orzeczenie inne w stosunku do drugiego. No i to jest najkrótsza odpowiedź.
Ja głosowałem przeciw.
W tamtych sprawach wstrzymywałem się od głosu.
Subwencje partiom politycznym wypłaca Ministerstwo Finansów. Wypłatę dla Prawa i Sprawiedliwości wstrzymało już w listopadzie. Zdaniem sędziego Marciniaka niesłusznie.
Dopóki Sąd Najwyższy nie oddali skargi, to przepisy przewidują, że subwencja czy dotacja jest wypłacana.
Ja nie jestem ministrem finansów. Jak byłbym ministrem finansów, to bym wiedział, co mam zrobić.
Do, do momentu ustawowego rozstrzygnięcia statusu sędziów nie będzie pewnie żadnej innej decyzji Państwowej Komisji Wyborczej, więc w mocy pozostają te wszystkie dotąd wydane decyzje i tak też zobligowane jest Ministerstwo Finansów.
Ministerstwo już w ubiegłym tygodniu wyraźnie zadeklarowało, że wiążące są dla niego uchwały P K W. Komisja kolejne posiedzenie ma zaplanowane na szesnastego stycznia, ale w innej sprawie.
Moim zdaniem to nie jest realne w najbliższym czasie. W zasadzie wszyscy twierdzą, że czekamy na wybory prezydenckie.
Katarzyna Kowalska, T V N dwadzieścia cztery.
Czas na komentarz eksperta prawnego. Przenosimy się do Poznania. Tam jest profesor Maciej Gutowski z Uniwersytetu Adama Mickiewicza. Witam pana, panie profesorze.
Ostatnio coraz częściej spotykamy się, żeby skomentować różne sprawy związane z Trybunałem Konstytucyjnym, z posłem Romanowskim, czy właśnie w tej chwili z decyzją P K W, czy odroczeniem decyzji P K W po tym, jak jej decyzja wcześniejsza została oceniona przez Izbę, która jest z kolei nieuznawana, przez, nieuznawana za sąd.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Spróbujmy to wszystko jakoś omówić i zastanowić się, jakie jest znaczenie odroczenia tej decyzji przez P K W. Ja tylko przypomnę, że wyraźnie większość członków P K W nie uznaje nowej Izby Sądu Najwyższego za sąd i nie chce się odnieść teraz do jej wyroku, ale przewodniczący P K W, który ostatnio jest w mniejszości, cały czas przekonuje, że skoro nie ma prawomocnej uchwały P K W, a nie ma, bo odwołanie PiSu nie zostało odrzucone przez Sąd Najwyższy, tak on to widzi, to minister finansów powinien PiSowi wypłacać dotacje, a nie czekać. Panie profesorze.
No to jest taki, taki bardzo dobitny przykład y, takiej schizofrenicznej rzeczywistości, w której się znaleźliśmy. W normalnej sytuacji Państwowa Komisja Wyborcza y, jako organ niekonstytucyjny, ważny, ale powołany kodeksem wyborczym, nie może oceniać przecież decyzji Sądu Najwyższego. To jest normalna sytuacja. Problem polega na tym, że ta, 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 ta uchwała Izby Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych jest dotknięta bardzo daleko idącą wadą. I widać ją w tym przypadku o wiele lepiej niż gdziekolwiek indziej. Bo gdy my weźmiemy tych, że tak powiem, neosędziów, to powiemy, że być może tamte wadliwości układają się nieco inaczej, gdzie dotyczą zwykłych ludzkich spraw na poziomie sądownictwa powszechnego, gdzie ci sędziowie rozwodzą ludzi, zasądzają pieniądze za faktury i czasami w ogóle nie dotykają tego problemu, którym jest polityka. Bo przecież podstawowy zarzut co do tej neo-K R S był taki, że ona jest w całości ukształtowana przez polityków i to z tak niewielkiej reprezentacji sędziowskiej, tak niereprezentatywnej i tak egzotycznej w tym środowisku sędziowskim, że w zasadzie oni są uzależnieni od tych polityków, którzy ich wyciągnęli z tego miejsca, z których by nigdy nie wyciągnęli ich sami sędziowie w normalnych wyborach, gdyby mieli wybierać swoich przedstawicieli. To jest zupełnie oczywiste. W związku z tym w tych sprawach, które haczą o politykę, to jest zupełnie oczywiste, że rozstrzygnięcie przez tak zwanych neosędziów nie powinno być w normalnym świecie dopuszczalne. Z tego powodu y, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej powiedział wprost: sąd w sądzie, wyodrębniony organizacyjnie, e, mający odrębną strukturę, powołano w całości sędziów powołanych przy udziale neo-K R S, e, dotknięta e, Bardzo wielu tych sędziów po raz pierwszy trafia w ogóle do sądu w Sądzie Najwyższym. Z osób wyłącznie nowych. W związku z tym to jest tak naprawdę wada, która zdyskwalifikowała tę izbę w, oc- w oczach sądów europejskich. I mamy orzeczenia, które mówią, ta izba nie jest sądem bezstronnym w rozumieniu konwencji, a jednocześnie ma rozstrzygać o przyznaniu subwencji, bo w istocie do tego się to sprowadza, partii politycznej. Pa, subwencji, która została uznana na podstawie wadliwości sprawozdania finansowego, czy może samo sprawozdanie finansowe zostało uznane za wadliwe przez Państwową Komisję Wyborczą.
Przewodniczący P K W absurdalnymi wytyka bezprawnym odraczaniu decyzji.
I w tej sytuacji odroczenie do czasu e, naprawienia tej sytuacji e, no jest jakimś rozwiązaniem. Ono jest wytłumaczalne. Ja bym powiedział tak, e, tu nie było dobrego rozwiązania. Mm. I czy to jest niemożliwe, żeby naprawić Izbę Kontroli Spraw Nadzwyczajnej Spraw Publicznych? To jest możliwe. To, że my powiemy, dziś prezydent nie jest skłonny uczestniczyć w tego rodzaju wykonaniu orzeczeń sądów europejskich, czyli zgodzić się na likwidację tego organu, no jest działaniem czysto politycznym, bo jest działaniem w istocie przeciw prawu. W związku z tym no, nie zazdroszczę pozycji tym, którym przyszło dzisiaj decydować, co zrobić z uchwałą Sądu Najwyższego, która w normalnej rzeczywistości jest wiążąca dla Państwowej Komisji Wyborczej, a w sytuacji, w której jej członkowie znajdują się w pozycji, wiedzą o tej oczywistej prawnej wadliwości, wiedzą o tym, o tej głębokim uzależnieniu politycznym, które towarzyszyło e, powołaniom do tej Izby, no, decydują, y, czekając na to, do czego y, sądy europejskie Polskę zobowiązały, czyli do naprawienia sytuacji.
Panie profesorze, to